Dzień dobry, witajcie. Tak jest, okręt drzewkowy za ponad 25 tysięcy dublonów. Co mogło pójść nie tak? Kto by się spodziewał? Ja jestem zszokowany, dlatego zrobiłem ten materiał, o tym sobie dzisiaj pogadamy. Pogadamy sobie ogólnie o aukcjach, o tym, jak można by je jednak trochę polepszyć, ale w tle będzie sobie leciała bitewka. Ogólnie raczej to będzie taka typowa pogadanka, żeby sobie coś tam pogadać. Polecam sobie materiał odpalić w tle, jedziecie gdzieś tam w kurku czy coś, to polecam obejrzeć, posłuchać, ale jeżeli chcecie, to oczywiście w tle będzie fajna bitwa na Leninie z wynikiem kawałek powyżej 200 tysięcy, więc też będzie na co popatrzeć. Tak jest. Aukcja na nową, drzewkową, dziesiątkową. Tak, okręt drzewkowy 10 tieru skończyła się tym, że oferty 25 tysięcy dublonów nie wygrały. Trzeba było mieć co najmniej 25 tysięcy i jeden dublona, żeby wygrać. Ogólnie aukcja była dostępna dla wszystkich serwerów i najprawdopodobniej tą cenę bardzo mocno podbiły serwery azjatyckie, bo Chinole tam dosyć mocno walczyły o tego. Podobno, to nie udało mi się znaleźć nigdzie screena, to jest tylko ploteczka, jedna z największych ofert za tego to było 170 tysięcy dublonów. Tak, ktoś sobie zaszalał. Nie wiem, czy to był żart, czy to był coś, czy to był ktoś, kto ma nadmiar kasy i po prostu chciał sobie zrobić jaja. Nie wiem. W każdym razie jego pieniądze, jego sprawa. Ale chciałem wrócić do samego tego, nazwijmy to, dla mnie to jest problem, że okręty drzewkowe, istnieje coś takiego jak wczesny dostęp. Znaczy nie tak, wczesny dostęp jest fajny, bo to jest jeszcze taki miesiąc, w zasadzie ostatnio nawet dwa, gdzie okręty jeszcze nie wchodzą bezpośrednio do drzewka, no i można to nazwać takim wczesnym dostępem, testowaniem i tak dalej, i tak dalej. No bla bla, można to PR-owo ładnie nazywać. Ale problem jest taki, że ten cały wczesny dostęp to jest pieniążki. I tego, czego nie można odmówić WG, to to, że na robieniu pieniędzy się znają. Jeżeli ktoś wydaje taki gruby szmal, bo 25 tysięcy dublonów to nie są małe pieniądze, na to, żeby zdobyć miesiąc wcześniej okręt drzewkowy, który za ten miesiąc będzie za darmo. Wiadomo, no trzeba będzie poświęcić trochę czasu na wygrindowanie go, zrobienie expa i tak dalej. Tym bardziej, że we wczesnym dostępie siódmy tier to jest to, co dostaniemy na pewno. Znaczy, jeżeli ktoś zrobi wszystkie misje i tak dalej, to siódmy tier będzie za darmo. I to jest też kwintesencja wczesnego dostępu. To po co robią piątki, szóstki i tak dalej? No, czemu tam te okręty są omijane? Wiadomo, że jeżeli przyjdzie nowy gracz później za jakiś czas, to on będzie musiał wygrindować te okręty. Ale obecnie, przy obecnym stanie, to te okręty są bardzo mało popularne, bo i tak wszyscy zrobią siódemki i pójdą w górę. Pomijam fakt, że ta linia i tak nie będzie jakoś turbo popularna, ale no tak będzie. No i Zastanawiam się cały czas, po co? Po co tracić czas na projektowanie, robienie tych okrętów, skoro i tak wszyscy dostają siódemki. A poza tym i tak można dodać hajsu i zrobić sobie dziewiątkę. Można ją tam szybko, szybko, bardzo szybko, jeżeli wydacie hajs, to w zasadzie w momencie możecie mieć już dziewiąty tier. I nie wiem jak wy, ale ja już dziewiątych tierów trochę widziałem w bitwach, więc trochę hajsu poszło. I to na samym początku eventu, gdzie nie zdobyli, w zasadzie całe to zdobyli za kasę, nie? Nie dlatego, że tam zdobyli trochę darmowych żetonów i sobie dobili do końca tą dziewiątkę, bo to można sobie powiedzmy też powiedzieć, że można sobie za darmo dobić do tej siódemki i ewentualnie dokupić sobie trochę do ósemki, do dziewiątki. Ale nie, to osoby, które już następnego dnia latały dziewiątkami, przepraszam, pływały, już były. No a teraz mamy też dziesiątki. Nawiązuję też trochę do tej aukcji, bo sama ta aukcja, aukcja w ciemno jest spoko, one są w sumie dosyć mocno popularne między innymi w Stanach, ale nie tylko. No wiadomo, każdy wrzuca kasę i dowiemy się na końcu, kto wygra. Jeżeli nie wygrywasz, no to twoja kasa wraca. To jest tak zwana aukcja w ciemno. To jest spoko, ale według mnie, po pierwsze, jak się aukcja kończy, to wyniki aukcji powinny być jasno, elegancko, tablica. Nie musi być nawet to tablica nikami, że które niki konkretnie wygrały. Nie, nie, nawet lepiej, jeżeli nie będzie listy, bo te osoby, które dały to gruby hajs, te 25 tysięcy dolarów, mogłyby być teraz lekko piętnowane przez graczy, a to nie o to w tym chodzi. Przydałoby się na przykład informacja przedziału, że od tej kwoty do tej takie kwoty wygrywały. Tyle i tyle hajsu trzeba było na węgiel, tyle i tyle na kapitana. Kapitan też absurdalnie wysoko poszedł. Tam widziałem oferty po 50 milionów, po 40 parę milionów i one chyba nawet nie wygrywały. Czy wygrywały? Nie, przyznam się szczerze, że tutaj nie pamiętam, nie przygotowałem się z kapitana. No i flaga, która też tam poszła. No i ta dziesiątka drzewkowa. To nam daje też, nam graczom, pewien obraz, jak to wygląda ze strony WG. My wszyscy krzyczymy, nie, że o, to jest złe, to nie powinno tak być, nie? Ale przychodzi moment, gdzie faktycznie można wydać kasę, to ludzie robią cyk, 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 pieniążki i ten. Także no, mamy tutaj pewien, nazwijmy to dysonans, czy jakby to można jeszcze bardziej profesjonalnie nazwać. No problem. Z jednej strony można by posłuchać tych graczy i zrobić, no dobra, okej, rozumiemy, nie róbmy tego, ale z drugiej strony to jest firma, która ma zarabiać pieniądze. Oni nie tworzą tego charytatywnie, oni mają, to jest produkt, który ma na siebie zarabiać. I to robi, zarabia, no sprawdza im się to. Tego im nie można odmówić, w zarabianiu są naprawdę, naprawdę dobrzy, marketingowo pracują. Przydałoby się jeszcze trochę ten PR-kę poprawić, PR ostatnio, ale to nie na ten temat. I zastanawiam się, jakie są wasze propozycje, jeżeli chodzi o aukcje, jakbyście chcieli ewentualnie poprawić, co byście chcieli w nich wprowadzić. Ja między innymi chciałbym, żeby one były co miesiąc, albo nawet częściej. Mogą być mniejsze, to nie musi być od razu 100 tysięcy węgla. Niech dadzą mi 20 tysięcy węgla, niech dadzą tam Jakiegoś śmiesznego kapitana, nie wiem, cokolwiek, jakiś, nie wiem, czwartotierowy czy trzeciotierowy okręt premium do licytacji, no tylko żeby to było cały czas, bo to jest coś, co się dzieje, coś, co buduje ruch między innymi na Discordach czy na innych tych, coś, co gdzieś tam jest cały czas się coś tam coś kręci. To fajnie by było, żeby to było częściej, nie musi być od razu tak turbo dużo, że o, dajmy 100 tysięcy węgla i w ogóle, ale żeby było częściej, było o wiele przyjemniej. No i to, co wspomniałem, wyniki. Przydałoby się, żeby pojawiały się wyniki, żeby można było określić albo oszacować na przyszłość na przykład, za ile wejść, czy ten desen, a nie trzeba latać po Discordach, latać po forum, czy innych miejscach i wypytywać, no ty ile dałeś, nie? A ty ile? Nie tylko, żeby było to fajnie, ładnie opisane, wtedy będzie o wiele przyjemniej też brać w tym udział. Nie wiem, jak wy sądzicie, ale ja to mniej więcej. Wiem tam, że parę osób na pewno zaproponuje, żeby to były otwarte aukcje, ale na to raczej bym się nie spodziewał. Może kiedyś zrobią otwartą akcję, żeby było widać, ale wtedy nam szczeny będą opadać, bo wtedy byśmy widzieli między innymi, że już nie ma szans na niemiecką drzewkową dziesiątkę, bo ludzie wrzucają po 20-25 tysięcy dublonów. Ja szczerze wrzuciłem 5,5 i liczyłem, że będę, raczej nie liczyłem, że się załapię, po prostu tak sobie bardziej powiedzmy dla jaj wrzuciłem 5,5 tysiąca dublonów, ale taki byłem na zasadzie, o jak się uda, no to się uda, jak nie, to nie. I bardziej obstawiałem coś w rodzaju 12-13 tysięcy dublonów, że takie oferty będą już wygrywać. A okazuje się, że nie. <laughs> Że trzeba było dać ponad 25 tysięcy dublonów za drzewkową dziesiątkę. Drzewkową dziesiątkę miesiąc wcześniej. Szczerze nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Jestem w lekkim szoku. No, to jest dobre określenie. I czekam na wasze komentarze. Dajcie znać, co myślicie. Kogoś tam nieźle poniosło. 1000, to poszło 1000 sztuk. Pamiętajcie, że to było 1000 okrętów na wszystkie serwery. Sporo. Sporo. Ale kasa się zgadza. WG jest zadowolona. Co tu dużo mówić. I jak obstawiacie? Czy zmienią się aukcje? Czy będziemy mieli więcej okrętów w aukcjach, czy nie? Ja obstawiam, że zaczną się pojawiać coraz częściej okręty w aukcjach. Zresztą no, ta latarnia była takim lekkim smuteczkiem ostatecznie, bo wszyscy obstawiali, że co to nie, że to Belfast będzie w aukcji, że coś, jakąś perełkę dadzą, że tego, no bo a zapowiadało się to całkiem, całkiem przyjemnie, że ta latarnia to będzie jednak coś grubego. A tu dali okręt drzewkowy. Tak. Dziękuję pięknie za obejrzenie tego materiału. Zapraszam Was jak zawsze na inne i trzymajcie się, hejo. Przypominam, że dzisiaj zaczyna się grapaczka. Dzisiaj na streamie SnowRunner i grapaczka. Jutro okręty. To jeszcze taki mały product placement. <laughs> Trzymajcie się, hejo. Pa, pa.